Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Temat opuszczenia tego Matrixa po śmierci ciała fizycznego uważam za najważniejszy w tej inkarnacji, a więc pozwolą Państwo, że do niego powrócę. Ostatnio zagłębiłem się w plan wyjścia z Matrixa, jak wyjść przez dziurę w siatce. Połączyłem ponownie kropki, opierając się na dyskusjach filozoficznych z niektórymi podobnie myślącymi, co często prowadzi do objawień, ale zrecenzowałem także bogaty materiał, który ostatecznie stał się artykułami Vesaperne. Następnie zebrałem wszystkie powyższe i zastanowiłem się nad tym i doszedłem do pewnego wniosku. Uważam, że są bardzo ważne. Teraz chcę podzielić się nimi z wami. I nieustannie otrzymywałem pytania o to, jakiej wibracji potrzebujemy, aby opuścić Matrix przez siatkę. Oczywiście nie byłem w stanie nikomu powiedzieć, jakiej dokładnie wibracji potrzebujemy i skąd wiemy, kiedy ją osiągnęliśmy. Jest to prawie niemożliwe, a my potrzebowalibyśmy sprzętu technologicznego do pomiaru wibracji ludzkiego awatara, duszy, umysłu. To niewykonalne, a poważnie, czy jest to w ogóle konieczne? Porozmawiajmy o tym. Po przejrzeniu i zebraniu dodatkowych informacji z oceanu danych z wielu lat w dużej mierze w oparciu o dyskusje z poszczególnymi źródłami, prawdą jest, że potrzebujemy pewnej wibracji, aby opuścić ten konstrukt, ale nie ma znaczenia, czym jest ta wibracja, skupienie się na niej jest wielkim rozproszeniem i powoduje jedynie strach i niepokój. Czy wibruję teraz z odpowiednią częstotliwością? Czy będę mógł odejść? Nikt nie powinien się tym martwić. Wszyscy będziemy wiedzieć, kiedy będziemy gotowi do wyjazdu, a za chwilę wyjaśnię, jak i dlaczego. Aby to zrobić, muszę podsumować część mojego poprzedniego materiału i połączyć go z nowym. Coś, co do tej pory podkreślałem milion razy, mówiąc w przenośni, to to, że musimy kwestionować wszystko, czego się uczymy i czego nauczyliśmy się w tym Matrixie. To znaczy wszystko. A potem musimy pozbyć się wszelkich przywiązań do tego świata, od najmniej znaczących do najbardziej znaczących, takich jak przyjaciele, rodzina i zwierzęta domowe, jeśli to konieczne. To trudne, ale konieczne, jeśli naprawdę chcemy odejść. Musimy podjąć decyzję o odrzuceniu przywiązań, zanim umrzemy i opuścimy nasze fizyczne ciała.
Kiedy już umrzemy, nie chcemy bawić się w astralu i potencjalnie być poddawanym siłom manipulacji, które mogą nas oszukać do nowego ciała, a tym samym ponownie nas uwięzić. Łatwo to zrobić, tym bardziej, że się przygotowaliśmy. Używaj krytycznego myślenia. Musimy przestać być tak zgodni na wszystko, co widzimy lub słyszymy, niezależnie od tego, czy pochodzi to odpowiednio z głównego nurtu, czy z alternatywnego pola. Kolejną ważną rzeczą jest praca nad sobą. Gwiezdne rasy w Orionie, znanym również jako Wielki Wszechświat, bardzo niechętnie pozwalają ludzkości opuścić nasz konstrukt ze względu na sposób, w jaki zachowujemy się jako grupa dusz. Mają wrażenie, że zaadoptowaliśmy umysły naszych opresorów, fałszywych bogów. I niestety mają rację. Dlatego musimy być w stanie odróżnić naszą podświadomość, reaktywny umysł i nasz świadomy umysł. Musimy nauczyć się, jak nie reagować, wymykając się spod kontroli. To bardzo ważne, żeby przejąć kontrolę nad własnymi emocjami i działaniami, reakcjami. Kiedy na przykład czujemy, że chcemy być reakcyjni i wybuchnąć, musimy cofnąć się i wziąć głęboki oddech, aż pragnienie opadnie i będziemy mogli zareagować odpowiedzialnie. W ten sposób omijamy nasz reaktywny umysł i przeprogramowujemy się, aby odzyskać naszą moc i zdolności twórcze. Ponownie staniemy się niejako prawdziwymi bogami stwórcami i ważne jest, abyśmy mieli kontrolę nad tym, co tworzymy i przestali tworzyć z naszego reaktywnego umysłu, co robi większość ludzi na Ziemi bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, od jak to wygląda. Ale co z naukowymi tak zwanymi dowodami? Z pewnością musimy przynajmniej tego przestrzegać, prawda? Nauka to nauka, a wiele z tego nie można obalić, prawda? Opiera się na sprawdzonych faktach, słyszymy to każdego dnia, więc musi to być prawda. Cóż, wiem, że prawdopodobnie mówię tutaj do chóru, ale rozszerzmy tak zwaną koncepcję naukową Matrixa, a tym samym prawa naukowe. Doktor Tom Campbell jest naukowcem, ale nieuczciwym naukowcem, który kiedyś pracował z Robertem Monroe w Instytucie Monroe. Mówi, że Matrix jest utrzymywany razem przez powszechne przekonania i systemy wierzeń, ale nie tylko to. Matrix ma swoje własne zasady i prawa, których należy przestrzegać, aby przetrwała i nie zginęła. Na przykład nie możesz po prostu rzucić się z klifu, machać rękami i myśleć, że umiesz latać. W tym Matrixie jest to niemożliwe, niezależnie od tego, jak silne są twoje intencje.
Latanie jest jednak możliwe poza Matrix. Dlaczego? Tutaj w grę wchodzą tak zwane nauka i prawa fizyczne. Nie bez powodu nazywa się to prawami fizycznymi, to dlatego, że są one fizyczne i mają zastosowanie do tej konkretnej symulacji, czyli matrycy. Poza tą konstrukcją Ziemi obowiązują zupełnie inne prawa i zasady. Wielu z nas, którzy wybrali drogę duchową, wie o tym aż za dobrze, ale naukowcy nazywają nas szaleńcami, gdy tylko kwestionujemy ich równania i wnioski dotyczące rzeczywistości. Ich prawa dotyczą tylko wszechświata pięciu zmysłów i próbują przekonać nas, że te pięć zmysłów to wszystko, co istnieje. Gdyby tak było, być może naukę można by potraktować poważniej. Jednakże nas, którzy żyjemy zarówno w fizycznym świecie trzy D, jak i w tak zwanym świecie duchowym, nie interesują się już naukowymi prawami Matrixa, ponieważ nie będą one miały zastosowania tam, dokąd zmierzamy. Naukowcy i ich sojusznicy media głównego nurtu programują nas, mówiąc, że to, co widzimy we wszechświecie, który jest tylko maleńką częścią widma elektromagnetycznego zwanego światłem widzialnym, jest wszystkim i że prawa naukowe są uniwersalne. I zauważcie moje słowa, bo nadejdzie czas, niezbyt odległy, kiedy zostaniemy ocenzurowani za kwestionowanie praw naukowych i wniosków w ogóle. Możemy nawet zostać za to ukarani i wykluczeni ze społeczeństwa za bycie heretykami. Będzie tylko jedna prawda i jeden sposób widzenia rzeczy. Jeśli sprzeciwimy się temu, zostaniemy uciszeni. Wszyscy widzieliśmy, dokąd zmierza cenzura w ciągu zaledwie kilku lat. To zadziwiające. Elita musi stale przypominać nam o prawach i przepisach, aby trzymać nas w pułapce Matrix. A lekarze i profesorowie zdrowia psychicznego zajmują się tylko umysłem fizycznym, czyli mózgiem, i dają nam diagnozy. Jeśli myślimy poza mózgiem, nagle mamy urojenia lub co gorsza narcyzów i psychopatii. Tak, tak właśnie na to patrzą. Nauka musi wyśmiewać tych, którzy zaczynają myśleć nieszablonowo, ponieważ jeśli zbyt wielu ludzi użyje krytycznego myślenia, którego już nie uczy się w szkole, siatka upadnie i to będzie koniec Matrix, Kenoume. Będzie to również koniec elit i oni o tym wiedzą. Siatka istnieje zarówno wewnątrz nas jako wewnętrzna bariera, jak i na zewnątrz jako projekcja. Wszyscy widzieliśmy, dokąd zmierza cenzura w ciągu zaledwie kilku lat.
To zadziwiające. Im bardziej nie zgadzamy się z niezwykle ograniczonymi opcjami, jakie ma do zaoferowania Matrix, i im bardziej zdajemy sobie sprawę, że cały system ma tylko jeden cel, aby nas tu uwięzić, nasza wewnętrzna sieć zaczyna się rozpuszczać i uzyskujemy dostęp do tego, co jest pod spodem, które jest ostatecznie naszym prawdziwym ja, naszym wewnętrznym rdzeniem, mówiąc w dużym uproszczeniu. Jest to wewnętrzna wiedza, która w gnostycyzmie nazywana jest gnozą, od greckiego słowa oznaczającego wiedzę. Kiedy nasza wewnętrzna siatka zacznie się rozpadać, ponieważ coraz mniej stajemy się częścią masowych porozumień i systemów wierzeń, tym bardziej jesteśmy gotowi opuścić tę sferę. Dochodzimy do punktu, w którym uświadamiamy sobie, że byliśmy w więzieniu od tysiącleci, rasa niewolników do siły najeźdźców, działająca z innego wymiaru i gęstości, wykorzystująca wybranych ludzi z wybranych linii krwi jako ich mistrzów marionetek w naszym własnym wymiarze i gęstości. Wiemy, że nie możemy już dłużej inkarnować się w tak traumatycznym świecie, więc oczywistą opcją staje się odejście. I na szczęście rozwiązanie zostało nam przedstawione jako dziury w siatce bioelektrycznej otaczającej konstrukt Ziemi. Kiedy już podjęliśmy stanowczą decyzję, że jest to nasza ostatnia inkarnacja na Ziemi, jesteśmy gotowi do odejścia, a zatem wibrujemy z odpowiednią częstotliwością. To jedyny środek, o którym musimy pamiętać. Czy czujesz się gotowy? Czy po śmierci ciała jesteś w stu procentach zdeterminowany, aby przejść przez siatkę? Jeśli tak, jesteś gotowy i możesz odejść. Twoje przywiązania zniknęły i miejmy nadzieję, że pracowałeś nad sobą najlepiej, jak potrafisz. Nawet jeśli tego nie zrobiłeś, najprawdopodobniej i tak będziesz mógł odejść, ale im bardziej jesteś reaktywny i im bardziej przyjąłeś sposób myślenia archontów, tym trudniejszy będzie twój czas w Orionie. Tu i teraz musimy wykonać pracę, aby uzyskać jak najlepszy wynik. Podsumowując, musimy zdawać sobie sprawę z następujących kwestii. Pierwsze. Nie zgadzaj się z zasadami i prawami tego Matrixa, które nie mają nic wspólnego z Orionem, większym wszechświatem. To wszystko jest odwrócone, zmanipulowane, zniekształcone i fałszywe. To utrzymuje to na miejscu, ponieważ jest to rzeczywistość, na którą zgodziła się grupa ludzkich dusz poprzez manipulację, opierając się na tym, że mamy amnezję i można ją łatwo zaprogramować. Drugie. Uświadom sobie, że Matrix nie jest naszym domem i po tym musimy iść dalej.
Trzecie. Pozbądź się wszelkich przywiązań do tego świata. Czwarte. Wykonuj pracę wewnętrzną, praca z cieniami, abyśmy mogli odróżnić nasze własne myśli od myśli innych. Piąte. Kiedy wychodzimy, nie zwracaj uwagi na nic w astralu. Zamiast tego zauważ siatkę, skup się na dziurze, ustal intencję i wyjdź jak promień lasera. Zatem nadal kluczem jest wiedza, czyli wiedza o miejscu, w którym mieszkamy i wiedza o tym, dokąd zmierzamy. Ale ile wiedzy potrzebujemy? Mój wniosek jest taki, że musimy zrozumieć, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy. Dobrze jest dowiedzieć się więcej, to zawsze jest korzystne, ale odzyskamy również wspomnienia, gdy opuścimy Matrix. Dlaczego? Dzieje się tak dlatego, że nie jesteśmy już pod wpływem masowej świadomości, uwięzieni w sieci i nie jesteśmy już dłużej poddawani powolnej wibracji stałego systemu Matrixa i hipnotycznemu transowi, któremu nas poddaje. Wracamy tam, gdzie nasze miejsce i odzyskamy wspomnienia, które mieliśmy kiedyś, zanim zostaliśmy zabrani jako jeńcy wojen i zamknięci w tym systemie śmierci i rozkładu. Nie martw się też, że twój nastrój się zmienia. W większości nauk New Age uczysz się, że zawsze musisz być pozytywny i w dobrym duchu. To pułapka, wywołująca niepokój i zwątpienie. Nikt w tym konstrukcie nie może być cały czas w wysokich wibracjach, to niemożliwe. Ci, którzy twierdzą, że mogą, nie są autentyczni i prawdopodobnie muszą się wiele nauczyć i popracować, zanim będą mogli odejść. Oni zaprzeczają. Droga do zrobienia to skonfrontować się z naszą stroną cienia, nie ukrywać jej i się jej wstydzić. Musimy to rozpoznać, zaakceptować jako część nas i przekształcić przez przeprogramowanie siebie, jak omówiłem w osobnym filmie o przeprogramowaniu siebie. Są ludzie, którzy twierdzą, że istnieją inne sposoby na opuszczenie Matrix niż przez siatkę. Żaden z tych sposobów, o których słyszałem, nie działa. Czemu? Ponieważ niezależnie od tego, co robisz, siatka jest dużą przeszkodą. Pas siatka składa się z twojej własnej energii razy siedmiu miliardów, jeśli chodzi o pojemność energetyczną sieci.
Jak możesz to ominąć? Nie możesz. W krótkim czasie mamy okazję wyjść z Matrixa przez dziury w siatce, zanim zostaniemy zamienieni w cyborgi, uwięzione w naszych ciałach na zawsze, uzyskując wieczne życie fizyczne. Radzę rozważyć skorzystanie z okazji, aby wyjść i wrócić do domu. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.